Zmieniamy wygląd Baltiego. Zmieniamy Baltiego w animowanego chłopca. W obszarze roboczym umieszczamy polecenia. Czarodziej przejdzie 2 kroki. Następnie zmieni swoją postać na chłopca. Znajdziemy go w banku przedmiotów 9. Kolejno zmieniony czarodziej w chłopca przejdzie 12 kroków. Obróci się w lewo, przejdzie 9 kroków, odwróci się, przejdzie 14 kroków, odwróci się, przejdzie 9 kroków, odwróci się i zmieni z powrotem swoją postać z chłopca na czarodzieja z banku przedmiotów 9. Na końcu czekamy, aż naciśniemy klawisz lub przycisk myszy. Sprawdźmy działanie programu.